Witam w grze Elden Ring. Postanowiłem nagrać taki film, a właściwie może nawet kilka filmów, pewnie w jednym się nie zmieszczę. Wiem, że gra jest już od paru miesięcy na rynku, kiedy to nagrywam i większość osób, ci, tych, którzy chcieli, już ograła to, no ale zbliża się, zbliżają się święta, zbliża się wyprzedaż, być może będzie jakaś dobra obniżka. Poza tym gra chyba jest nominowana, a może nawet już w tym momencie zdobyła tytuł gry roku, więc może zachęci parę nowych osób to do rozpoczęcia swojej przygody. I dla nowych graczy właśnie jest to ten poradnik, a może też dla takich, którzy pograli i stwierdzili, że trochę słabo mi idzie i tak nie bardzo wiem, co robić, jak sobie ułatwić życie, szczególnie na początku. Dla takich starych wyjadaczy, którzy to przeszli może nawet nie raz, no to tutaj pewnie nic nowego nie powiem, a może nawet są już tego typu poradniki po polsku. Ja prawdę mówiąc nie szukałem, jeżeli już to po angielsku i jest to taka kompilacja powiedzmy tego, co kiedyś tam widziałem i moich własnych doświadczeń. No ale dobra, zacznijmy wreszcie nową grę. Na szybko. Nie będę tu bardzo szczegółowo omawiał, jeżeli ktoś chciałby zacząć, to polecałbym e, właściwie no, każdą klasę. Włóczęga to taki typ, najbardziej typowy wojownik, mimo że wojownik <laughs> nazywa się ta, ta, ta druga klasa, ale mamy tutaj gościa w zbroi z tarczą, z mieczem, więc nawet, nawet, nawet fajnie. Może tak, cechy. Generalnie to, co weźmiemy na początku, ma o tyle, powiedzmy, jest o tyle ważne, że do jakichś pierwszych przedmiotów faktycznie może łatwiej będzie nam do, dobrać umiejętności, właściwie cechy. No kogo my tu mamy? No mamy tego typowego rycerza, mamy wojownika z dwoma mieczami, co operowanie dwoma mieczami wcale może nie być takie łatwe. Mamy bohatera, który ma ciężki topór i dużo siły, zaraz jeszcze wyjaśnię co do czego. Bandytę z łukiem, astrologa, tutaj najlepszy mag i my będziemy tego brali, ponieważ jest to dobra postać do grania na początek. Aczkolwiek, tak jak mówię, włóczęga jak najbardziej też. Prorok, jeżeli chcemy mieć takiego maga, nazwijmy to, ale takiego, który będzie posługiwał się wiarą, czy trochę inny rodzaj czarów. Samuraj, też fajna postać do rozpoczęcia moim zdaniem. Więzień. Tutaj w ogóle tym wyglądem nie ma się co sugerować, bardzo szybko można zmienić w ogóle na, nawet biegać na golasa. Konfesor, też taki teoretycznie mógłby być pod wiarę. Albo no łajdak, który po prostu jest na poziomie jeden i ma wszystkie, jak widać, cechy porówno rozłożone. Teraz tak, właśnie, co do cech, To mamy tak, witalność wpływa na to, ile mamy życia, znaczy tutaj im więcej, tym lepiej, no generalnie wiadomo, wszędzie im więcej, tym lepiej. Umysł to ile mamy punktów hmm, czarów, niech tak to nazwijmy, czyli taką manę. Dobre dla, dla, zwłaszcza dla czarowników, ale nie tylko, bo umiejętności na przykład wojownika też z tego korzystają. O tym jeszcze powiem. Wytrzymałość to jak, <laughs> jak dużo zamachnięć mieczem, toporem czy czymkolwiek bronią zrobimy. Plus jeszcze nasz udźwig. Udźwig tutaj nie zależy od naszej siły, czyli kolejnej cechy, tylko właśnie od wytrzymałości. Jest to o tyle ważne, że jak szybko się będziemy poruszać i jak dużo na siebie założymy, czy w ogóle nie będziemy przeciążeni, albo jak będziemy, jakie fikołki będziemy robić. Siła, zręczność, inteligencja, wiara, mistycyzm to są cechy związane z posługiwaniem się daną bronią. Broń się, czy też laska, czy też jakiś tam katalizator inny do, do rzucania czarów się z tym skaluje i no, no może pokażę to w grze, jak to wygląda. Czyli tak jak powiedziałem, żeby sobie ułatwić życie, dzięki tej postaci początek gry jest naprawdę, naprawdę łatwy, zwłaszcza z tym, co ja pokażę. Bierzemy sobie astrologa, czyli naszego maga. Typ A to facet, typ B kobieta, więc niech będzie typ A. A, jak go nazwiemy? Nazwiemy go Mag Radosław, czemu nie? Młodość, wyglądu nie zmieniamy, nie ma co. Potem go można zmienić nawet, nie wiem, możemy sobie, o, możemy sobie dodać, yy, nie to, powiedzmy, jak, jak, jak mag, to musi mieć brodę. <clears throat> O, nie, nie taką, o tą. O, proszę bardzo, jest nasz <laughs> prawie Gandalf. I teraz tak, e, pamiątka. Nie musimy nic wybierać, ale właściwie moim zdaniem dwie rzeczy są tutaj dość przydatne. Albo będzie to złote nasiono, dzięki niemu możemy zwiększyć sobie ilość naszych leczących buteleczek lub buteleczek, że to jest jedna pula, tylko je rozdzielamy, które przywracają punkty magii. Tego się dużo znajduje, ale jako że czarodziej będzie sobie częściej pewnie tej magii chciał przywracać, więc no, dla niego weźmiemy sobie złote nasiono. Ewentualnie drugim takim przedmiotem jest klucz kamiennego miecza, który pozwala nam otwierać takie zamknięte pomniejsze obszary, za którymi czasem znajduje się coś fajnego, ale tych kluczy też znajdziemy lub kupimy od handlarzy całkiem sporo, więc tak naprawdę nic tutaj nie jest aż takie, że jest niezbędne, ale tak jak powiedziałem, bierzemy złote nasiono. Im więcej butelek, zwłaszcza dla nowych graczy, tym lepiej. Tak, gramy Radosławem. <clears throat> Na początku mamy, można powiedzieć, chyba po raz pierwszy. Będę pomijał filmiki i, i dialogi, to każdy sobie będzie mógł zobaczyć sam. Zaczynamy. Wyposażenie na razie bieda. Mamy kostur, który rzuca, rzucamy dzięki niemu czary, mamy miecz, mamy tarczę. Na początku to się przyda. Opanowanie klawiszy jest tutaj, powiedzmy, dość pomarszczony pryzmatowieńca, to chyba jest do P V P. <clears throat> Tym się nie będę zajmował specjalnie. Właściwie ten początek, takie wprowadzenie, właściwie przypuszczam, że to miejsce startowe, później można do niego wrócić. Przypuszczam, że właściwy poradnik zacznie się w drugim filmiku, chociaż może już i w tym. Tu pierwszy boss, z którym walczyć nie trzeba. Można go pokonać. Ja nawet nie będę próbował. Nie mam jak się, oto on. Nie mam jak się leczyć. No. No. No dobra, nie będę, nie będę z nim walczył, nie ma po co, tylko czas tracę. No dobra, walnij mnie. O, to on tu ma nas zabić generalnie. Można zdobyć jego tarczę i miecz. Potem też nic specjalnego. No i zaczynamy. Tutorial. Dostaliśmy nasze butelki. Czerwone nas leczą, niebieskie, dzięki niebieskim odzyskujemy manę. Na razie jeszcze nie mogę zmienić przydziału, mam trzy do jednego, czyli trzy leczące, jedną od magii, ale zaraz będę mógł to poprawić. Tu trzeba skoczyć. Atak kaszlu. A tutaj przed nami pierwszy punkt łaski, czyli takie miejsce, w którym właściwie, no właśnie, wszystko jest tu wyjaśnione. Dzięki niemu odpoczywamy, potem można przydzielać punkty atrybutów, cech i tak dalej. Jak zginiemy, to możemy się, czy właściwie odradzamy się albo w tym miejscu łaski, albo czasem są takie posążki, posążek Mariki, to się chyba nazywa. Można wtedy tam. No i po lewej namierzanie celu, Q albo scroll. Czasem warto używać, czasem to trochę przeszkadza.
Na klawiaturze, u mnie przynajmniej w ustawieniach, żeby miecz trzymać dwuręczny, teraz mam tarczę, mogę się zasłonić, mogę parować, jeśli tarcza ma taką umiejętność, albo miecz w dwóch rączkach, czyli E i lewy klik. Jak mam miecz w dwóch rączkach, mogę robić cios specjalny. Tu jest akurat kopnięcie, czyli taki sobie. Z shiftem i scroll do góry zmieniamy broń w prawej ręce, a scroll z shiftem na dół to jest broń w lewej ręce. Um, może być na razie tak. No. Pokonany. O, tu jest jeszcze jedna rzecz, której chyba... A może mi się uda pokazać na następnym którymś. Jako czarownik właśnie, to jest to. Możemy go zdjąć już stojąc na dole. O, strzelec już po nim. W innym przypadku, w innym przypadku musielibyśmy do niego po prostu dojść. Te cienie takie to są inni gracze jakby. Czasem ich widzimy. Spróbujmy. Może mi się uda sparować go. Nie wiem, czy ta mała tarcza ma na tyle statystyki. No, koleś, zaatakuj mnie. Nie? Ups, nie o to mi chodziło. Może cios od tyłu? O. Czasem się uda coś takiego, że pozbawiamy ich równowagi. O, no dobra, ty mnie walnij. Może nie dwóch na dwóch, bo... Znaczy dwóch na jednego. No. O. E, gdybym miał lepszą tarczę, to w ogóle by mi nic nie zrobił, tylko by się odbił i mogę wtedy taką kontrę zrobić. To jest e, e, po, e, po, po bloku shift i cios. Znaczy z shiftem cios, czyli le, lewy klik. A, nie, e, nie poprawiłem sobie buteleczek. Magiem, skradanie się. Jak zajdziemy przeciwnika za plecy, to w czasie walki też można zrobić oczywiście. O, dziabnięcie w plecki, wtedy krytyczne uderzenie. O wiele, wiele więcej damage'u się wówczas zadaje.
Skok też. No właśnie, tutaj też no, stracił równowagę, mogłem zadać mu uderzenie krytyczne. Oto właśnie, to jest ten posąg Maliki. Tutaj pierwszy <laughs> pseudoboss, właściwie podstawowy przeciwnik, których potem mamy na pęczki, no ale taki tutorialowy. Nie będziemy się z nim bawić. Ok, już po nim. Jej, pokonany. I tak oto kończy się tutorial w grze. Można go było oczywiście pominąć i od razu przejść przez tamte drzwi, czyli zaczynaliśmy o tu. Po tamto coś można się później wrócić. A jak takie drzewko widać, to pod nim zwykle jest właśnie nasionko, dzięki któremu możemy zwiększyć ilość buteleczek. A co zrobię za chwilę, bo przecież ja nasionko mam, o którym zapomniałem. Tylko wyjdziemy z miejsca startowego do pierwszej lokacji, która nazywa się po polsku Pogrobno. Nie wiem, kto to wymyślał. Po angielsku jest to bodajże Limgrave. E, o. <clears throat> Zaraz powiem o tym, co tu mamy po prawej stronie, tylko odpocznę. Gdy odpoczywamy w miejscu łaski, to wszyscy przeciwnicy się odradzają. Jak widać, coś się świeci przy butelkach, znaczy się, że mogę coś z nimi zrobić, czyli mogę dodać ładunek i w tym momencie wszystkich butelek mam, zobaczmy, pięć. Zaczynałbym z czterema, teraz mam już pięć, czyli weźmy może w ten sposób. Trzy magiczne, dwie do życia. Jako że mag, magiem staramy się na razie trzymać zdecydowanie z daleka od przeciwników, co będzie e, możliwe. Wzmocnienie butelek też znajdziemy bardzo szybko w filmie albo w kolejnym filmie, który będę pokazywał. No i ładunek, jeżeli znajdziemy nasionko. Potem trzeba więcej nasionek, więc e, dwa chyba i, i potem po trzy. To znowu do gry wieloosobowej. Aha, no właśnie, miałem powiedzieć o tym. Jeżeli widzimy taką białą mgłę, to właśnie do tego jest nam potrzebny ten kamienny klucz, który moglibyśmy sobie wybrać na starcie, aczkolwiek to miejsce, no tutaj troszkę później należałoby przyjść, bo teraz absolutnie nie miałbym szans, gdybym sobie to nawet otworzył. Wziął klucz i to otworzył, więc to nie ma co się przejmować, tutaj się wróci po prostu później. Jeżeli winda pojechała w góry, zawsze jest lewarek, można wajchę przełożyć, winda wróci po nas. <clears throat> Ok, jedziemy w górę, a ja przy okazji pokażę. No właśnie, mamy mm, mm, tutaj na środku charakterystykę broni. Na przykład nasz miecz ma literkę D i mm, przy sile i zręczności. Oznacza to skalowanie. Mm, najlepsze jest literka S, potem A, B, C, D, aż do E. E jest najgorsze oczywiście. Czyli im lepsze skalowanie, tym więcej jakby wyciskamy z danej broni na podstawie naszych ym, atrybutów. Ym, czyli to jest ta jakby druga liczba. Mamy siłę ataku fizyczne sto dwa plus dziesięć, no to dziesięć właśnie wynika z tego, co mamy w naszych atrybutach, które mamy zupełnie po prawej stronie, czyli siły w tym momencie mam osiem, zręczności dwanaście. Um, tak to wygląda. A akurat nasz kostur też ma um, skalowanie siła E, no można go fizycznie użyć, czyli takie pacnięcie nim to prawie nie zadaje obrażeń. No i skalowanie z intelektem C, e, czyli na środku to jest to właśnie skalowanie, które zadaje sto piętnaście, powiedzmy, że obrażeń, czyli nasze obrażenia magiczne. Negacja obrażeń zasłony na tarczy to jest też powiedzmy istotne. Tu mamy fizyczne siedemdziesiąt procent. Gdyby było sto, to znaczy, że wszystkie fizyczne po prostu tarczą odbijemy, ale wtedy tracimy trochę wytrzymałości, więc nie można w nieskończoność się zasłaniać, bo w końcu stracimy wytrzymałość, przeciwnik w końcu przejdzie przez naszą zasłonę i nas załatwi. A może jeszcze tak, tarczą zasłaniam się w tej chwili. Jeżeli mam miecz w dwóch rękach, też się mogę nim zasłaniać. I on ma zasłonę fizyczną czterdzieści dwa, więc zawsze jakaś część obrażeń przejdzie. A, jeszcze mówiłem właśnie o udźwigu. W tej chwili mam średni ciężar. Jeżeli zdejmiemy tarczę, powiedzmy, co tu jeszcze, to o, mam mały ciężar, przystojny. No i mogę fikać jak dziki. Nie walczę teraz z nikim, więc mogę to robić cały czas, natomiast w walce pojawiłby się u góry ten pasek życia, magii i zielony właśnie wytrzymałości. No i on by mi po prostu zaczął spadać. Po takich paru fiknięciach w końcu bym musiał się zatrzymać, odsapnąć i dopiero, dopiero to robić. Teraz tak, wróćmy do... Teraz chyba mamy średnie? Nie spojrzałem. Tak, mamy średni ciężar, czyli nadal szybko, ale już nie tak żwawo. Natomiast a teraz nie jestem w stanie, bo nie mam czym zrobić sobie dużego ciężaru, ale no wtedy robi to strasznie, strasznie ślamazarnie. <clears throat> Z tym kolesiem, może tak, jeszcze a propos miejsca łaski, zawsze jak się jakieś zobaczy, warto je przynajmniej dotknąć, czasem właśnie dotknąć, a nie odpoczywać. Bo tak jak powiedziałem, jak się odpocznie, to wszyscy przeciwnicy się resetują, odradzają. Natomiast idziemy w nową lokację, pozabijaliśmy wszystkich, chcemy iść dalej, ale mamy miejsce łaski, więc tylko je dotykamy w razie czego i idziemy dalej, nie przejmując się, że tamci wrócili do życia. Dopiero później wrócą. Z tym na szybko rozmawiamy, tak jak mówiłem, nie będę tutaj omawiał
Are you familiar? You may also that it will leave
um, fabularnie, powiedzmy, jeżeli w ogóle tak można mówić, czyli przez tam
castle, the home little castle if you.
chyba wszystko powiedział, co miał powiedzieć. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tam chodzi jeden z bossów. Na razie nie ma co w ogóle z nim się <laughs> do niego zabierać, tylko go po prostu ominąć. Gdybyście nie wiedzieli, gdzie iść, na razie w ogóle mapy nie widać, ale to się zaraz szybko zmieni. No i zaatakował mnie. No dobra, zobaczmy. Hmm. No walnij mnie. No walnij mnie. A, w ogóle jego tarcza odbija czary. Zasłoni się? No, on ma mnie na hita. Ale spokojnie. To nie, tym się nie ma co przejmować, to, że zginąłem także. W ogóle na początku to, że się ginie, to... A, hmm. No wiadomo, chyba naj, najbardziej boli strata czasu włożonego, ale... włożonego w grę, ale to jest typowe. Ehm, gdzie te moje runy? O, tutaj. Zawsze o to żółte, co mi się teraz u góry na kompasie pokazuje, to są właśnie moje runy, to co straciłem. Można po nie wrócić. Chyba że zginąłbym drugi raz, to jakby one są zastąpione przez te, które miałem na sobie. Jeżeli miałem zero, no to lipa. <clears throat> A, no właśnie, mówiłem, że gdyby nie było wiadomo gdzie iść, no to te, te żółte takie ślady, one mniej więcej kierują, w, gdzie, gdzie tam się należałoby poruszać. Czyli w tym odcinku myślę zrobię do takiego momentu, gdzie jakby odblokowaliśmy wszystko, co trzeba i ruszamy w nasze przygotowania do, do rozpoczęcia gry tak naprawdę. Będzie trochę spoilerów, ale to za chwilę. Tu bierzemy przedmiot, kamień kowalski, tym, <clears throat> tymi ulepszamy. Oczywiście tu jest pierwszy poziom, tych poziomów jest potem sporo więcej. I przy tym kowadełku możemy właśnie wzmocnić nasz oręż. Potrzebujemy dwa takie kamienie, więc na razie tutaj nic nie zrobię. Pierwszy kupiec.
And I can also see that Not then why I am Kale.
No dobra, dobra. Co ty tam masz? Weźmy sobie zestaw do wytwarzania i pochodnia się przyda. Resztę później, może tak, nie, nie omówiłem jakoś.
What is it?
Um, no, teleskop można kupić, to no, przepisy do wytwarzania to zawsze też warto kupować. No, jeżeli coś się podoba, też można. Garnki mogą się przydać na później.
Goodbye for now.
Ok. Wypadałoby zdobyć coś, dzięki czemu będziemy się szybciej poruszać, czyli naszego wierzchowca, strugę, po angielsku chyba torrent. <laughs> O, może uda się go dziabnąć w plerki? Nie. Zorientował się, że podchodzimy. A, zdjąłem tarczę. Nawet ją mogę założyć na razie, czemu nie? O, jak widać u góry zielone mi spada, jak macham mieczem. Czyli, czyli nie mogę robić tego w nieskończoność. Tam przede mną e, taka... <laughs> O, tam daleko w tle ziomek idzie e, i taka biała kropeczka. Tam jest mapa tego regionu. A to za chwilę. A właściwie można ją nawet chwycić. Na razie zupełnie nie zwracam uwagi na tych tutaj ludków. W ogóle em, chyba taki nawyk, albo coś, co trzeba przełamać w tej grze, to jest to, że nie zawsze ze wszystkim trzeba walczyć, czasem po prostu niektórych trzeba omijać. E, miałem z tym problem na początku, bo było to, o, widzę tam jakaś grupa, trzeba ich pokonać, żeby iść dalej. No wcale nie. Na przykład tutaj, o, żeby przejść dalej, tam muszę walczyć, o, tam na przykład jest taka typowa pułapka, spada ten troll. A jak za chwilę zobaczycie, choć pewnie w następnym odcinku to <laughs> w ogóle nie trzeba z nimi walczyć. E, Melania chyba, czego nam się pojawia? Czy Marika właśnie?
Have you heard of a serve
No ale my nie chcemy, znaczy chcemy, no wiadomo, jak będziecie grać, to możecie z nią pogadać, tak, akceptuj.
the foot? To help summon R. I
No właśnie, dzięki temu mamy naszego wierzchowca.
Summon a torrent, treat him
I na razie tyle. Jako że zrobiła się noc, może tak, jeszcze sobie wrzucę pod szybkie użycie to, czyli u mnie to jest naciśnięcie E i scroll w dół, będę wskakiwał na konika. Tego w ogóle nie korzystam, więc wywalam. I od razu przenoszę się, jak widać jest już mapa, o, widzę, do kościoła.
Tarnished. May I
Jest kościół Ellach i mamy pewną postać.
a pleasure and the heard tell of and upon the talk thou art but call for.
Jak z nią pogadamy, tak, mam, mogę przywoływać wierzchowca.
I was I tolerate.
Dzwonek i duchy, prochy samotnego wilka, czyli tacy nas, takich pomocników możemy sobie znajdować.
It is a bell for summoning the spirit now it is done.
To jest generalnie świetna sprawa, coś, czego absolutnie nie należy pomijać. Od razu sobie ich wziąć na pasek szybkiego, nie wiem, przywoływania. Nie wszędzie można, jeżeli w, powiedzmy w lewym dolnym rogu mniej więcej ekranu pojawi się taka jakby biała brama, coś takiego, taka kratka, drzwi, nie wiem jak to nazwać, to znaczy, że w tym miejscu możemy przyzywać nasze duchy. Potem są o wiele potężniejsze w walce z bossami, szczególnie naprawdę no nieocenione. Warto, warto używać. I parę właśnie na start sobie znajdziemy.
Tarnished.
No i właściwie w tym momencie jakby jesteśmy gotowi do,
But all the same, well the lands between.
do drogi, ale to już w następnym odcinku, to był taki wstęp, a w następnym odcinku właśnie pokażę mm, drogę, co zrobić, żeby <laughs> przed rozpoczęciem właściwej gry i takiej prawdziwej eksploracji być już przygotowanym na, na wiele rzeczy, plus przedmioty nie tylko dla dobre, nie tylko dla maga, ale też dla innych, dla innych postaci, więc to, co na przykład dla, dla maga ktoś by chciał właśnie nim grać, będzie można zrobić, a pominąć to, co dla innych.
Before the tarnished tire of recent
Na przykład wielki miecz, no magowi się nie przyda, natomiast komuś, kto chciałby iść w siłę, jak najbardziej. No dobra, to tyle w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Także na razie, cześć.